Witajcie w kolejnym odcinku, a co my tu mamy? Czyli standardowo coś tu wspólnie rozpakowujemy, później możesz to wygrać. Dzisiaj rzecz prosto z internetu, czyli kostium T-Rexa. Jak widzicie, paczka jest duża, bo zawiera dwa kostiumy, jeden dla kogoś z Was. No a teraz nie pozostaje nam nic innego, jak zapytać, a co my tu mamy? Pierwsze, co rzuca nam się w oczy, to to, jaki kostium możemy dostać od producenta. Możemy być zapaśnikiem, krową, Mikołajem, siusiakiem, czyli każdy wybierze co lubi. No a my wybraliśmy T-Rexa. A dlaczego? Bo ten kostium podbijał amerykański i zachodni internet. W tym kostiumie ludzie robili wszystko. Sprzątali, tańczyli. Zresztą zobaczcie sami. To była mała kompilacja, zaraz sami sprawdzimy, co można w nim robić. A teraz druga część, a co my tu mamy? Rozpakowujemy go. Co to jest, czapek? Jak widzicie, to taki duży kawałek folii z pompką i dmuchawą. Tu właśnie będzie wtłaczane powietrze, aby napompować naszego T-Rexa. Nie mieści się to ani w tym kadrze, ani w tym. Dlatego nie pozostaje nic innego, jak po prostu go założyć. Powiem wam, że jest to bardzo duże. Nie spodziewałem się, że to jest tak wielki strój. Niestety nie mogę go złapać w kadrze, ale mamy drugą kamerę. Więc okej, jak tu się wchodzi? Trochę żałuję, że robię to latem, bo w tym się upiekę. Ale ludzie testowali to w różnych krajach, więc może się uda. Może nie umrę. Boże, ja w to nie wejdę. Co, ja to założyłem odwrotnie? Czuję się jak paruwa jakaś. Ty, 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 ty. <laughs> Ja żyję! To jest tir. Jest?
Nie wiem, nie widać go.
<laughs> Jaki on wielki w środku! Jesteście tu ze mną w środku, a powiem wam, że nie jest tak źle. Chłodzi, przede wszystkim te pompki chłodzą. Zobaczcie na górę, jakie to wielkie. Tu jest dużo miejsca. O, jak teraz nagram siebie z góry.
Idę. Patrzcie, jak wysoko, ja pierdzielę. A przez to patrzymy, gdzie świat zza krat. Alek, pomachaj. Alkowi tak gorąco, że jest w krótkich spodniach, to nie są bokserki. <laughs> Zobaczyliście, jak to wygląda po napompowaniu, więc teraz sprawdzimy, co można w tym robić. Nagramy to z dalszej perspektywy, abyście widzieli mnie od dołu do góry, od góry do dołu. Idziemy.
Welcome to Jurassic Park.
I tak wygląda nasz test. W tym stroju można robić wszystko, tylko jest jedno ale. Mimo dwóch pompek, które wpuszczają powietrze, jest tam strasznie gorąco. Ledwo wytrzymałem. Jak zawsze, a co my tu mamy, jeden kostium jest dla kogoś z was. A co trzeba zrobić, aby wygrać? Zasubskrybuj mój kanał i pamiętaj o dzwonku, aby być na bieżąco z moimi odcinkami. Możesz też zostawić lajka, będę za to ogromnie wdzięczny. I najważniejsze, w komentarzu napisz, co będziesz robić w tym kostiumie. Jeździć na rowerze, samochodem, śpiewać, tańczyć. Napisz, a za tydzień wybiorę jedną osobę, która dostanie swojego T-Rexa. A kto wygrywa selfie łyżkę, jest to Karolina It albo YouTube. Gratuluję, odezwij się do mnie na Facebooku, a co my tu mamy. Wpadnijcie też tam wszyscy. Możecie też odwiedzić mojego Instagrama, a co my tu mamy. Mój Instagram główny i kanał główny, poszukiwacz. Tam 3 filmy, które podbijają internet. Jutro się tam widzimy. A w następnym, a co my tu mamy, w środę. Do zobaczenia. Hej!